Kolejny rok szkolny. Kolejny smutek. Kolejny dzień na zajęciach. I znowu te papiery. I znowu lekcje. I kto to wszystko zrobi? A może by tak przynieść do szkoły swój własny komputer, który będzie działał. Od razu wyciągasz z plecaka, podłączasz na korytarzu, na długiej przerwie, na zajęciach. I masz komputer, na którym możesz pograć w gry i zrobić zadanie. A wygląda jak plecak. Gdyby to tylko było możliwe. Cześć, siemanko, z tej strony Radyjko.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony wasze ulubione masło.
Witajcie na kanale morele TV i tak jak widzieliście w intrze, dzisiaj będzie się działo, ponieważ mamy niezwykły projekt dla markowego plecaka Gamer.
Tak, będziemy robili komputer w plecaku, bo wiecie, są różne takie wariackie, można dziwne rzeczy z komputerami robić, można robić slipery, można znajdować komputery w piwnicy, albo można zrobić komputer w plecaku. Czemu nie?
A żeby było jeszcze ciekawiej, to z tego plecaka zrobimy komputer w zasadzie pełnoprawny, bo schowamy tam przenośny monitor. Także naprawdę, jak zarzucisz to sobie na koniec na plecy, to powinieneś być w stanie pójść z tym do szkoły, mieć go na lekcjach przy sobie i na przerwach sobie pograć.
Pokaż im w ogóle dawcę.
No właśnie, jeżeli chodzi o części mini, to skorzystaliśmy z renomowanej firmy Akyga, która wspaniale się nadała na dawcę narządów, które wykorzystamy do zamocowania wszystkich pozostałych elementów. No to co, nie czekamy już ani chwili dłużej, wyciągamy wszystkie elementy i zaczynamy operację plecak.
Dużo taśmy i dużo trytek. Attention.
Attention! Słuchajcie, też specjalnie wzięliśmy części, które być może ktoś z Was ma u siebie w komputerze, więc to nie jest jakiś kosmos i odjechane, tylko komputer całościowo wyszedł około 3-3,5 tysiąca złotych, czyli powiedziałbym, że nie jakoś super drogo. Tak jak idziesz na studia może, to może nie z tornistrem wtedy, ale jak idziesz na studia i chciałbyś sobie kupić komputer, to taką trójkę zazwyczaj chcesz pakować.
No.
I chcesz mieć laptopa, ale chcesz też grać w gry.
No tak, no to jest tak zawsze mi się wydaje, że tak 3-4 tysiące to jest taki no optymalnie dobrze wyważony build.
Więc co znajdujemy? H310 w mini ITX-ie, czyli turbo, turbo malutką płytę główną, 1660 Ti, również wersja mini, a procesor to oczywiście creme de la creme i5 9400F.
Kolega wybierał procesor.
Ponoć jest zdecydowanie chłodniejszy, a na tym nam zależało. Do tego dorzucamy dysk.
Spokojnie, jak się będzie grzało, to zrobimy undervolting. Kamil nagrywał, jak robić undervolting karty, ja robiłem o procesorach, więc damy radę.
No, to w razie czego, słuchajcie, od samego guru undervoltingu będę tutaj szkolony. Do tego mamy ramę również low profile, czyli niziutko Vengeance od Corsaira 2x8, bo chcemy mieć 16 giga.
16 to taki zdrowy rozsądek. Mamy dysk 2,5 calowy, bo czemu?
No bo dobra, zgapiłem się, nie zauważyłem, że płyta ma M2, bo kto robi M2 z tyłu tutaj? Kto robi M2 z tyłu płyty? W każdym razie nasz dawca, czyli Akyga, Obudowa Akygi miała specjalne miejsce na 2,5-calowy dysk, który się będzie chował również za płytą, więc nie będzie nam to w żadnym wypadku przeszkadzało, a w razie czego, gdybyście chcieli, to możecie się z kolegami dyskami później wymieniać.
Tak, nie no, to damy radę.
Jak kartridżami z Game Boya. <laughs> Ej, ja przyniosłem dzisiaj Need for Speeda, a ja mam League of Legends.
I mamy jeszcze, słuchajcie, malutki SFX Be Quieta w pełni modularny zasilacz, co nam się pewnie przyda, żeby kable jakoś w miarę sensownie poukładać.
Właśnie zasilacz wybierając, to miałem jedno zadanie, postawiłem mały i w pełni modularny. To były, wiesz, dwie rzeczy i akurat tak Be Quiet mi wpadł, mówiłem, to będzie fajny zasilacz.
Nice.
No i oczywiście nie możemy też zapomnieć o głównym bohaterze.
Tornister, pamiętaj, nie plecak, tornister.
Tornister Hama Gamer. Gamer, on się aż prosi, żeby po prostu tutaj wrzucić do środka komputer. Na pewno będziemy musieli zamontować je wcześniej, ale najpierw przymierzmy chłodnicę, żebym ja wiedział, co wyciąć.
Dobra.
Dobra, tu mamy stelaż.
Jest tu jakiś cwaniak?
Jak na razie, słuchajcie, mam przygotowaną wkładkę wstępnie, jeszcze nie zabezpieczoną, która zmieści nam się do plecaczka i zrobi nam za stelaż do całej konstrukcji. Z tyłu wykorzystamy jedną z kieszeni na monitor, żeby tutaj go zmieścić, który jest tam, dokładnie.
Który jest tutaj?
Taki piękny AOC na USB podłączany, co ciekawe.
Tak, wszyscy nam teraz już chyba uwierzyli.
Elegancko. A tutaj montuję w tym momencie chłodnicę 240, która mieści się jak na razie z boku, a żeby ją ładniej zmontować, to nie będą wentylatory na puszu, a będą na pulu wrzucone na zewnątrz. Na razie testowo mam umiejscowioną chłodnicę, która będzie tutaj na boczku, ale wentylatory nam się do środka po prostu już nie zmieszczą, a też ładniej będą wyglądały na zewnątrz, więc zrobiłem jeden otwór, przykręciłem sobie wentylator i teraz wymierzę 4 pozostałe i tak samo zrobię z drugim wentylatorem, żeby to wszystko miało ręce i nogi, panie kochany.
Byczku, a masz takie klasyczne nożyczki?
Nie?
Bo ja tylko tak chciałem powiedzieć, że może mamy takie momenty, że się troszeczkę świecimy, ale na dworze jest 32 stopnie, pełne słońce. Tutaj jest zapewne chłodniej, ale jak coś nagrywamy, to wyłączamy wentylator, żeby wam nie szuszczało.
Tak, i odpalamy 3 lampy studyjne, <laughs> które też swoje dają.
Tak. Plus ludzie też mają taki niestety taki feature, że grzeją, nie? Gdyby ktoś pytał, wcale przypadkiem nie przewierciliśmy chłodnicy.
To nie było przypadkiem, to jest najważniejsze.
Przypadkiem też nie.
Kurde, panie kochany.
Spójrzcie na to. Masterpiece. Nie wiem, ilu z was, że tak powiem, wiertarką i nożem traktuje swoje tornistry, ale my traktujemy i za łatwo nam nie idzie, więc to coś świadczy na temat tego tornistra.
Tak, spodziewałem się, że będzie znacznie, znacznie mniej wytrzymały.
<laughs>
Najtrudniejszym w sumie, co nam teraz zostało, kiedy mamy w zasadzie elementy przygotowane, jest zamontowanie chłodnicy, bo jak widzicie, no tutaj była spora walka, żeby wyciąć odpowiednie otwory, żeby jakikolwiek przepływ powietrza zapewnić, bo to jest w sumie największe wyzwanie. Nie zbudowanie tej całości, a zapewnienie przepływu powietrza, żeby to miało prawo działać.
No tak, ale wydaje mi się, że jak mamy faktycznie i piątkę, która nie będzie podkręcana, jeszcze jakiegoś tam undervolta w razie czego szczelimy, myślę, że to będzie się bronić w miarę. Nie no, ale tak żarty na bok, serio, bo jakby damy radę to zamontować tymi trytkami, chyba tak średnio bym powiedział.
Damy radę, czemu nie? Oczywiście, że tak. Dobra, jesteśmy po szybkiej przerwie. Potrzebowaliśmy odrobinę oddechu, bo na zewnątrz 30 ponad stopni.
Tak, zostały nam tak naprawdę już niewiele rzeczy do zrobienia, w sensie brzmi prościej niż jest w rzeczywistości.
Trochę tak.
Musimy założyć jeszcze czapkę procesora. Boże.
Nie, czapkę wrzucę, to żeśmy poszli na grubasie.
Jezu, mój blok wodny.
Blokopompę, tak. Musimy blokopompę założyć.
Tak, blok wodny musimy na proca wrzucić, kartę graficzną podłączyć i zasilacz.
Zasilacz. A zasilacz też w zasadzie mamy kable wyprowadzone, więc zasilacz jest tylko, tak można powiedzieć, pro forma. Trzeba go wsunąć, podłączyć kable, bo to jest modular. Jest! I on już jest przygotowany.
Brzmi prosto. Ciekawe, ile nam to zajmie.
<laughs> Czas start.
Piszcie w komentarzach. Tak będzie się czuł procesor w tym plecaku. Tak coś czuję. Mhm. Czekaj, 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 to kręci.
Gdzieś coś haczy o wentylator, ale ty się... Świeci się pompa. <laughs> Ale ten wentylator haczy, któryś haczy.
Ten no.
Z której strony haczy?
Tu. Tu gdzieś. No ale czekaj, bo na razie nie ma nic na ekranie.
Działa. Działa!
Ale nie ma nic na ekranie.
Ale działa! No nie, nie działa.
Instalujemy Windowsa, bo działa.
Zainstalujmy Windows. Ja chcę sprawdzić temperaturę, ja chcę sprawdzić, czy to w ogóle ma sens i czy jesteśmy w stanie zapakować to wszystko tak kompaktowo, jak myśleliśmy, że damy radę?
Ja tylko chciałem powiedzieć, że ja go tam przenosiłem pod biurko i całkiem przenośny. <laughs>
Let's go! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Także mamy go jak na razie podłączonego na moim głównym stanowisku, ale ja już swoje zrobiłem, a teraz człowiek od software'u powie coś więcej.
Dobra, więc tak. Postawiliśmy Windowsa, zainstalowaliśmy większość najpotrzebniejszych programów i wszystkie drivery. Cinebench R20 puściliśmy i powiem wam, bez żadnego undervoltingu maksymalne temperatury na procu, jakie były, to 51 stopni.
I przy tym
Tak, i przy tym jest jakby cisza w ogóle, bo to jest chłodnica 240 mm. Jakby ja jestem naprawdę pod <laughs> wrażeniem, że to chłodzenie sobie tak dobrze radzi w takim, powiedziałbym, niekonwencjonalnym zastosowaniu. Ale tak, no śmiga to bardzo dobrze i pierwsze wrażenia są mega pozytywne. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało w momencie, jak odpalimy jakąś grę faktycznie, bo wtedy karta graficzna wejdzie i jestem ciekawy, jak ona się będzie chłodzić jeszcze.
No bo z kartą zrobiliśmy najmniej.
Tak, z kartą zrobiliśmy najmniej zdecydowanie. No, dobrze, możemy testować.
Tak, mamy to działający komputer w plecaku! Nowe tornistry serii Gamer! I Terminator, który go do nas przyniósł, czyli Zmaślak.
To działa, jest przenośne i wygląda i działa lepiej niż się <laughs> spodziewałem.
To zdecydowanie, słuchajcie, najważniejszym featurem, to nie jest bug, to jest zdecydowanie feature, jest to, że wszystko się mieści do środka.
Tak, włączając to monitor.
Mamy monitor! Monitor możesz sobie wziąć ze sobą. Jeżeli chcesz oczywiście bardziej zaawansowaną klawiaturę, to będzie problem, bo musisz ją wziąć w kieszeń na przykład. Ale monitorek, proszę cię, elegancko.
Tada! Tak.
Taką piętnastkę to można grać.
Siup, siup do kieszeni.
Mieć taki.
Karta Wi-Fi na USB też zawsze spoko. Wepnij do 2.0, będzie gituwa.
Do 2.0 wepniemy, bo do 3.0 ląduje nasz dysk z grami.
Tak, bo mówiliśmy też, że ten 2,5 calowy to mamy to dlatego, żeby się dało wymieniać ze znajomymi. Niestety kłamaliśmy. Nie jest zbyt wymienialny. <laughs> I to działa.
I to działa, słuchajcie, co prawda wentylator na karcie się odpalił i słychać go już teraz bez żadnego zastanowienia, ale jak temperatury, Andrzej? Jak FPS-y?
A FPS-ów mamy, widzę tutaj 90-100, akurat Doom na ultra.
Na jakich ustawieniach?
Akurat Doom ma trochę problem z MSI Afterburnerem. Zaraz odpalimy jakiegoś wieśka, to sobie będziemy mogli dokładnie zobaczyć temperatury na grafie.
Grafika Full HD, oczywiście. 2010 FPS-ów w Wiedźminie 3!
<laughs>
W menu, w ustawieniach graficznych, ale przy rozdzielczości Full HD i na jakim?
Jeszcze tak.
Na maksymalnych pewnie.
No, włączymy Ubery wszystkie.
No a jak ty chcesz testować, jak nie na Uberze?
O! No.
Ty stary, czy mamy w Novigradzie 60? Dobra, nie, nie mamy. <laughs>
Czekaj, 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 bo musi się załadować, dlatego ja tu robię zawsze taki...
Ale mamy 60 FPS-ów, Andrzej.
No, nalajcie.
Zeszło na 30, był dropik rzeczywiście na początku, ale tak no i nie spada poniżej tych 60.
Ale wiesz, bo on musi sobie załadować tutaj, więc ja zawsze przechodzę, bo to jest, wiesz, popping postaci i tak dalej. I jak tu się odwrócimy, to będzie gitara już. Proszę uprzejmie, czekaj się.
Alright, czyli jak już mamy wszystko wczytane, no to dawaj. 62 FPS jak na razie na komputerze z plecaka. I wyobraź sobie, że taki Wiedźmin nie potrzebuje łącza internetowego, żeby w niego pograć.
Więc można śmiało do szkoły.
Bierzesz sobie do szkoły czy na uczelnię. No powiedz mi, który laptop za takie pieniądze uciągnie ci Wiedźmina?
Na takim relaksiku.
No myślę, żeby się parę znalazło, ale i tak jest to bardzo imponujący wynik.
Ale w którym laptopie możesz sobie wymienić kartę graficzną, jak będziesz chciał?
A to już jest zupełnie...
Albo procesor, jak będziesz chciał.
To jest już zupełnie inne pytanie i właśnie, no i co? Karta jest rzeczywiście uruchomiona na 100%, obecnie 73 stopnie, więc ciepło, ale co fajne, procesor, pomimo że Novigrad, miejsce bardziej procesorowe, 47 stopni, więc akurat uważam, że co jak co, ale procesor to schłodziliśmy naprawdę całkiem fajnie. Oczywiście karta graficzna przez to, że jest mała, to no...
Przez to, że jest mała i że jest w wąskiej przestrzeni, ma no niewielki przepływ powietrza. Powiedzmy sobie szczerze, tutaj jest mała kieszonka, która zapewnia jej dopływ chłodnego powietrza, a procek ma dwa 12-centymetrowe wentylatory, więc to jest ta różnica też.
To jest spora różnica, ale
Ale jak na razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o granie na komputerze z plecaka...
<laughs> to jest fantastycznie, to prawda.
No i moi drodzy, mamy to! Udało nam się zbudować. Cały dzień w zasadzie straciliśmy, albo nie straciliśmy.
Nie straciliśmy.
Cały dzień zamieniliśmy cały dzień i zyskaliśmy komputer, który możecie zmieścić do plecaka.
Udało się?
W zasadzie on jest tym tornistrem. Komputer, który jest tornistrem i możecie go zabrać ze sobą wszędzie, bo pasuje na plecy.
Tak, ale powiem wam tak z doświadczenia, to chyba był najtrudniejszy ITX-owy build, jaki kiedykolwiek w życiu robiłem. Tak, jeżeli chodzi o w ogóle ilość miejsca, się tak może wydawać, że wow, komputer w plecaku, pewnie się to uda zrobić prosto, ale powiem wam naprawdę, to było <laughs> najtrudniejszy ITX-owy komputer, jaki w ogóle budowaliśmy. Propos temperatur, obecnie mamy 81 stopni na karcie graficznej. Ja znam niektóre obudowy ITX-owe, które mają gorsze <laughs> temperatury niż 81 stopni.
No tak patrząc jak tornister, który jest obudową, którą nie jest, tak na dobrą sprawę, poradził sobie całkiem nieźle, zwłaszcza że udało się wszystko zmieścić i znowu możemy to zamknąć, zabrać ze sobą. Monitor mieści się do środka, czyli zrobiliśmy takiego prawie laptopa, taką hybrydę troszeczkę. Także jeżeli chcielibyście zobaczyć nas z takim komputerem i podejść na evencie, ej, Zmaślak, bo ja bym chciał pograć, a Zmaślak wtedy robi siup, tornisterek siup i jedziemy, to pamiętajcie, łapeczka w górę, udostępnijcie ten film swoim znajomym, żeby zobaczyli, jak można się przygotować na powrót na uczelnię i znośnego roku szkolnego.
Tak, życzymy wam wszystkiego dobrego. Gdyby ktoś z was miał jakieś też zwariowane pomysły, bo jak widzicie, zrobiliśmy komputer w plecaku, więc chyba rzeczywiście ogranicza nas tylko wyobraźnia. Więc jeżeli macie jakieś bardzo ciekawe, zwariowane pomysły, dajcie nam znać. Może się zobaczymy znów.
Kto to wie?
Niebawem.
A to na dzisiaj koniec crossoverów, o które nikt nie pytał i których nikt się nie spodziewał. Wystąpili i Radyjko.
Z masło?
Do zobaczenia!